Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Czuwajcie i módlcie się, abyście nie ulegli pokusie. Witam Was i bardzo się cieszę, że, że jesteśmy. Cieszę się dlatego, że owoce tego proszonego wczoraj Zdrowaś Maryjo widać doskonale. To właśnie po to było. I ta prośba ciągle jeszcze, ciągle trwa. Mieliśmy już możliwość rozważać znaczenie postawy wielkopostnej. Byliśmy z Panem Jezusem w Wieczerniku. A dzisiaj chciałbym, żebyśmy poszli z Panem Jezusem do Ogrodu Oliwnego. Oto po zakończeniu ostatniej wieczerzy Jezus z jedenastoma apostołami opuszcza wieczernik i udaje się zwyczajowo w stronę Góry Oliwnej. Pierwsza obserwacja po uroczystej świątecznej kolacji: wszyscy wstali trzeźwi. Bo Jezus nie mógł pozwolić, żeby tak ważne misteria zostały bezmyślnie zaprzepaszczone. Możemy tutaj zwrócić uwagę również na nas samych, zadając sobie pytanie, czy gdy spotykam się z innym człowiekiem, nawet, a zwłaszcza tak świątecznie, to yy, czy jestem otwarty, czy jestem otwarta na wszystko, co drugi człowiek pragnie mi wtedy powiedzieć, czy też ja pragnę powiedzieć drugiemu człowiekowi. Dlatego, że może się okazać, że każde święto zaczyna się zawsze tak samo, nic nieznaczące słowa, aż do czasu, kiedy być może pojawi się na przykład alkohol i wtedy no, słowa nie mają już wielkiego znaczenia, nawet pojawiają się bardzo kłopotliwe albo raniące. Ale wtedy już nie rozmawia się o kłopotach, o troskach, o nadziejach. Pojawiają się właśnie te inne słowa. A przecież my ludzie, przeżywając święta na ziemi, chcemy się nauczyć przeżywania i świętowania w niebie. Jezus musiał przejść przez dolinę potoku Cedron, żeby potem wejść do Ogrodu Oliwnego, dlatego że ówczesna Jerozolima nie pozwalała na to, żeby wszyscy, którzy przybywali na pielgrzymkę do Jerozolimy z okazji świąt, mogli się w niej zatrzymać. W czasach Pana Jezusa, wyobraźcie sobie, Jerozolima była mniejsza od dzisiejszych Polkowic.
Nie była w stanie pomieścić wszystkich. I Pan Jezus miał miejsce na Górze Oliwnej, grotę, do której udawał się z apostołami. Tych gród było wiele. Miał jedną, trzeba było się schronić. Jeszcze wtedy trwały koń, trwała końcówka pory deszczowej i trzeba było być w grocie, żeby schronić się przed deszczem. Jezus udał się do groty i przebywał w tej grocie, doszedł tam z jedenastoma apostołami. W grocie zostawił większość, spośród nich wybrał trzech, Piotra, Jakuba i Jana, i oddalił się, żeby się modlić gorąco. I nawet wtedy jeszcze tych trzech wybranych zostawił i został, czy udał się troszeczkę dalej sam, żeby rozmawiać ze swoim Ojcem. I muszę powiedzieć osobiście, że bardzo mnie wstrząsa treść tej modlitwy, może ładniej opis tej modlitwy. A dlaczego? Bo Jezus wtedy wie, że wkrótce zginie. Wie jak, wie z ręki kogo zostanie wydany. Jezus wie i przeżywa trwogę konania i wtedy właśnie swoją wolę podporządkowuje woli Ojca i przyjmuje kielich męki z ręki Ojca. I zanim krople Jego krwi zroszą skałę Golgoty, te krople roszą Jego głowę i spadają na skałę Ogrójca. Jest to krew zmieszana z potem. A przecież Jezus w swoim życiu wiele razy się pocił. Pracował w Nazarecie, pomagał świętemu Józefowi. Znał smak, ale też konieczność pracy, że wiąże się z wysiłkiem. Ten wysiłek był mu znany. Ale teraz jego pot jest odmienny. Myślałeś już kiedyś, bracie i siostro, że Jezus nawet w trwodze modlitwy nie opuścił i że ta trwoga nie była paniką, ale była zaufaniem. Muszę powiedzieć, że osobiście wzrusza mnie też fakt, że Pan Jezus wypowiada wtedy te słowa: Ojcze, Twoja wola niech się stanie, nie moja. To jest modlitwa. Nie odsunął modlitwy na nigdy nie nadchodzące jutro, które czasami jest usprawiedliwieniem naszego ludzkiego lenistwa. Bo okazuje się, że modlitwa może kosztować, nie zawsze, ale może kosztować nawet pot i krew, w tym wypadku pot i krew Jezusa. Z drugiej strony jest to chwila ogromnej intymności między Ojcem i Synem.
A jakże wiele w niej delikatności i akceptacji planu innej osoby. Ani słowa skargi. Jezu kochany, jak to się dzieje, że wszystko wiesz, a nie skarżysz się i nie narzekasz? A może jest odwrotnie? By nie skarżyć się i nie narzekać, trzeba wejść w modlitwę, nawet taką, która sprawia, że się człowiek na niej trochę spoci. Jeśli byłeś czy byłaś realnie w Ziemi Świętej albo duchowo, dzisiaj można zobaczyć w internecie, w telewizji, zobaczyć Ogrójec, można było wtedy zauważyć, że na skale, na której modlił się Pan Jezus do dnia dzisiejszego, nie ma żadnego klęcznika. Nie ma. Ta skała jest otoczona taką specjalną balustradą zrobioną z żeliwa kutego, ale można przy tej skale też uklęknąć, można położyć dłoń, można tę skałę ucałować. Ze świadomością tego, że tam właśnie na niej klęczał Pan Jezus przed, swoją, przed swoim pojmaniem. Jezus klęczał na skale. Kiedy masz kłopoty z modlitwą, bo się zdarzają, przypomnij sobie Pana Jezusa z Ogrójca. Nigdy nie będzie robił wyrzutów. Nigdy. Kiedy jesteś zmęczony, zniszczony dniem pracy, pamiętaj, że wtedy twoja modlitwa, ty sam czy, ta, czy ty sama w czasie twojej modlitwy jesteś pełen, pełna szacunku, jak rzadko w innych momentach twojego życia. Wyglądamy wtedy jak prawdziwi ludzie. Nic nas nie odgradza od Pana Boga. Nic nie przesłania Pana Boga. Jesteśmy prawdziwi. Zmęczeni? Tak. Prawdziwi. Tak się zdarzyło w jednej rodzinie, taki mały Jasio, niech będzie, zaspał przy kolacji. To mamy wiedzą, że czasami dzieci są tak zmęczone, jak są aktywne w ciągu dnia, że są w stanie zasnąć talerz, twarzą w talerzu. Otóż tak właśnie się prawie zdarzyło. Mama zabrała tego synka w ramiona, niesie go do łóżka, a Jasiu się przebudził i mówi: mamo, jeszcze się nie pomodliłem. A mama, dobra osoba, mówi: słuchaj, jutro się pomodlisz. Ale Jasiu mówi: nie. Uklęknął, zrobił znak krzyża i mówi: Panie Jezu, to samo co wczoraj. To też modlitwa. A my w naszym życiu, powtarzając słowa modlitwy, wcale się nie powtarzamy. Mówimy to samo Zdrowaś Maryjo, to samo Ojcze Nasz. Ale w tych słowach jest dzień, który albo minął, albo się zaczyna. Te same słowa, nie ta sama modlitwa. I my nie ci sami.
I tylko gdy brakuje w modlitwie naszego życia, to modlitwa niestety może stać się klepaniem pacierzy. A przecież Pan Jezus nie kazał nam klepać pacierzy, a modlić się. Pięknie zaznaczył, czuwajcie i módlcie się, abyście nie ulegli pokusie. Zaznaczając, do czego pomaga modlitwa. Otóż gdy Jezus wstał od tamtej modlitwy w Ogrodzie Oliwnym, podszedł do apostołów i właśnie wtedy pojawił się Judasz z grupą strażników. I powiedział: witaj, rabbi. I słowa Pana Jezusa niesamowite: przyjacielu, po coś przyszedł? I pocałunek, który był zdradą albo znakiem zdrady. Czyś ty już, bracie i siostro, rozważał, rozważała o tym, że wśród pocałunków, jakie przekazują sobie osoby, osoby ludzkie, niestety są i te judaszowe. A jeśli już rozważał czy rozważała, to czy dostrzegłeś ogromną przewrotność zawartą w judaszowym pocałunku? Oto zwykły, piękny znak przyjaźni i szacunku w kulturze śródziemnomorskiej i nie tylko, został zmieniony w swojej istocie. Tak właśnie się dzieje, kiedy zmieniane są intencje serca i są odmienne od okazywanych gestów. A wczoraj mówiliśmy o intencjach, jakie są ważne intencje naszej modlitwy. Za Judaszowym pocałunkiem stały pieniądze. Przepraszam za trywializm, ale czasami potrzeba nam, żeby tak powiedzieć. Dać buziaka i jeszcze za to zapłacą trzydzieści srebrników. A dzisiaj też zdarza się, wcale nierzadko, że za tym znakiem uczucia stoi tylko pewne pragnienie, a brak cienia odpowiedzialności, szacunku wobec godności drugiego człowieka. Wszyscy wiemy, o co chodzi, nie ma potrzeby, żeby się rozwijać w tej materii. Oto tłum tam właśnie przystępuje do Jezusa. Przystępują po to, żeby go pojmać. I święty Jan, który był w gronie apostołów tam obecnych, było ich tylko trzech. Święty Jan zapisał w Ewangelii, że po słowach Jezusowych, gdy zapytano, czy ty jesteś Jezus z Nazaretu, Jezus odpowiedział, ja jestem, jako jasne stwierdzenie poszukiwań ze strony tłumu, wtedy właśnie tłum upadł. To się może nam wydawać dziwne, jak Pan Jezus, po co ja jestem? Ale nie było światła elektrycznego dwadzieścia wieków temu i trzeba było pójść z pochodniami poza miasto. Było tam, tam były tysiące ludzi w tym ogrodzie. I spotkanie kogoś, znalezienie kogoś Trzeba było osoby, która wskazała precyzyjne miejsce. Tutaj jest. Bo mógł zobaczyć Jezusa tylko ten, kto trzymał pochodnie. Kto stał dalej, nie. Wszyscy, powiedziałem na początku, że trwała jeszcze pora deszczowa, mieli płaszcze na głowach. Rozpoznanie kogoś absolutnie niemożliwe. A Jezus odpowiada wtedy bardzo odważnie: ja jestem. To ciekawy znak i obraz mocy Mesjasza, że wtedy upadli przed nim. Ale potem prowadzą Jezusa do najwyższego kapłana. I tu zaczyna się bardzo dziwne wydarzenie. Dlaczego? Bo jest jakby udawanie, że go nie znają. Bezmyślne pytania o jego naukę, a przecież właśnie za naukę go pojmali. Są też fałszywi świadkowie, niby przypadkiem, a wszystko świetnie przygotowane i wyreżyserowane. Nie zdarzyło ci się nigdy w twoim życiu, żeś niczego nie był winien czy winna, na przykład Zuzanna z dzisiejszego pierwszego czytania, a trafiłeś w bagno dobrze przygotowane, żeby cię pogrążyć? Czy ty jesteś Mesjasz, Syn Boży? Tak, ja nim jestem. Tyle tysięcy lat oczekiwany Mesjasz nagle mówi już nie tyle znakami i cudami, ale odpowiada wprost, że nim jest. Ale nie pasował w ramki Mesjasza, które przygotowali sobie ludzie, wyobrażenia o nim. Potem jeden z żołnierzy uderzył Jezusa w twarz i padły pełne bólu słowa ze strony Pana Jezusa. Jeśli powiedziałem źle, udowodnij, co było złego, a jeśli dobrze, to dlaczego mnie bijesz? Pamiętamy przecież słowa Pana Jezusa. Powiedział sobie, ja jestem prawdą. I powiedział prawdę. Dlaczego? W iluż skrzywdzonych dzisiaj ludziach brzmi to pytanie Jezusowe. A może było i tak, że powiedziałeś je i ty w twoim życiu, bo powiedziałeś, powiedziałaś prawdę. I oczywiście nie chodzi mi o pewną gazetę zza wschodniej granicy o takim tytule. To pytanie zostanie postawione przez Jezusa ponownie każdemu, kto postąpił tak, jak postąpił ten żołnierz. Jezus miał odwagę wtedy. I co za dziwna zbieżność, w Ogrójcu świętą Jezusową twarz Judasz zbezcześcił znakiem zdrady, a dodatkowo żołnierz, żołnierz dodał swoje. Wszystko potem dzieje się na dziedzińcu pałacu domu arcykapłana. Wiemy jednak, że Jezus był prowadzony z jednego pałacu do drugiego, tak żeby go upokorzyć.
Jest to właśnie z jednej strony upokorzenie Pana Jezusa i chełpienie się faktem z drugiej, że wreszcie znalazł się w sytuacji, z której na pewno się nie wywinie. A na zewnątrz, w tym samym pałacu, na dziedzińcu, dzieje się inna akcja. Oto na ten dziedziniec został wprowadzony dzięki Janowi Piotr, bo Jan znał odźwierną i właśnie wprowadził na ten dziedziniec Piotra. Piotr pewnie chciał. I wtedy padło pytanie, czy ty nie jesteś jednym z tych, którzy byli z Jezusem Nazarejczykiem? Pytanie skierowane do Piotra. I Piotr usłyszał w swoim życiu swoje słowa: nie, nie jestem. Pytanie postawione potrójnie i potrójna negatywna odpowiedź, taka sama. Dopiero po pianiu koguta Piotr przypomniał sobie, że Jezus wcześniej wiedział to, co się teraz właśnie stało, zaparcie się. I wcale go nie skrzyczał, nie zrugał. Nie? Jezus znał swojego zdrajcę, Judasza. Jezus wiedział, że Piotr go się zaprze. A przecież on, Piotr, tak gorąco zapewniał, że nie zdradzi, że na śmierć pójdzie, że choć inni by zwątpili, to on nie. I wtedy właśnie pięknie zapisał Jan, który był na tym dziedzińcu. Pan spojrzał na Piotra, bo przeprowadzano Jezusa po dziedzińcu do pałacu drugiego arcykapłana. I Piotr musiał wyjść. Nic nie powiedział Jezus. I Piotr gorzko zapłakał, twardy rybak z Galilei. Bo nauczył się przy Jezusie, że słowa mają wielkie znaczenie. I tymi słowami odciął się właśnie <clears throat> od trzech lat, które spędził z Chrystusem. Trzy razy. Jakoś zniknęły te chwile radosne, <clears throat> które przeżywali na przykład razem w Kafarnaum. Czas, kiedy Jezus, gdy był gościem w jego domu i uzdrowił jego teściową Piotra, był w obecności jego rodziny. Piotr zapomniał też o cudownym połowie, o rozmnożeniu chleba, gdy z innymi apostołami rozdzielał go biednym i głodnym, a tylko Piotr i apostołowie wiedzieli, że nastąpił cud. Bo oni nosili chleb, ludzie siedzieli daleko, przynosili chleb, apostołowie, ludzie jedli, wszystko było dobrze, najedli się. Apostołowie widzieli, zaraz to było tylko pięć chlebów, a oni nosili i nosili. Piotr to widział.
I teraz wszystko sobie nagle przypomniał. Gorzko zapłakał. I nikt go Piotra nie skrzywdził, żeby płakał nad jakąś szkodą w swoim życiu. Nikt też nie sprawił mu przykrości, żeby musiał płakać. Piotr zrozumiał, co się stało. Zaparł się Boga. Ja pamiętam, że jako mały chłopak nigdy nie rozumiałem, czemu Piotr gorzko zapłakał, bo zrobiłem doświadczenie i wiedziałem, że łzy są słone, że nie są gorzkie. Spróbowałem. Dzisiaj wiem, że można gorzko płakać, chociaż łzy są tylko słone. Widziałem kiedyś w moim życiu pewnego ojca, który cichutko płakał nad swoim zmarłym synem. Tego nie zapomnę. Bardzo prawdopodobnie tak wyglądał Piotr. Zwróciłeś jednak uwagę, bracie i siostro, że takim gorzkim płaczem płaczą i dzisiaj ludzie, kiedy po zdradzie zdają sobie sprawę, co za ogromny grzech popełnili. A popatrzmy, miłosierdzie Boże jest większe od grzechu, to jest bardzo ważne. Nawet od gorzkich łez Piotra, większe. Bo Pan przebaczył Piotrowi i dzisiaj przebacza gorzko płaczącym. I choć Piotr płakał w samotności, wyszedł na zewnątrz, nie mógł zostać tam. To Pan mu tych łez nigdy nie zapomniał, nigdy mu ich nie wyrzucił. I tu właśnie tkwi istota postawy Piotra. Uznał swoją winę i ukorzył się przed Panem. Czyś ty już kiedyś zapłakał, zapłakała nad sobą? A jeśli tak, to zauważyłeś, jak dobry jest Pan, kiedy przebacza? Może byłeś czy byłaś już do spowiedzi bardzo poważnej i wychodziłeś, wychodziłaś z konfesjonału ze łzami w oczach, ze łzami szczęścia? Być może. To wiesz wtedy, o czym mowa. A może byłeś, czy byłaś już kiedyś w Jerozolimie, może będziesz, szczególnie przy kościele Piania Koguta. Pięciopoziomowy kościół, jedyny jaki na razie znam w moim życiu, taki właśnie pięć poziomów. Ja osobiście nie wiem, ale pewnie zmieniłbym nazwę tego kościoła z Piania Koguta, nazwałbym ten kościół kościołem gorzkich łez.
Koguty pieją wszędzie, ale nie wszędzie człowiek przy takim pianiu gorzko i serdecznie płacze. I nie wszędzie płacze nad grzechami i swoją zdradą, a właśnie tam pewien człowiek gorzko zapłakał. Zróbmy sobie tak jak ostatnio, jak wczoraj, pewne postanowienie z dzisiejszego rozważania. Towarzyszyliśmy dzisiaj Panu Jezusowi i apostołom w Ogrójcu. W pierwszych chwilach pojmania. Dwa tysiące lat temu można by powiedzieć trywialnie, że Bóg był dość tani, trzydzieści srebrników. I dzisiaj ofiaruje się ludziom różne ceny za Pana Boga. Uciekajmy od takich kontraktów jak najdalej. I to wcale nie będzie oznaka słabości. Kiedy też przyjdzie ci na myśl, albo inaczej, sumienie przypomni ci, żeś zdradził czy zdradziła, nie wstydź się gorzkich łez. Łez nie trzeba się wstydzić, wstydzimy się grzechów. Pan Bóg jest większy nawet od wstydu za nasze grzechy. I kiedy gorzko zapłaczesz, pamiętaj, że jest ktoś, kto twe łzy przyjmuje i tymi łzami ciebie obmywa, twoimi. Jeśli staniesz przed Nim ze skruchą i uznaniem swojej winy. No i właśnie wtedy szczęśliwy ten, kto dosłyszy głos piania koguta, dzięki któremu niegdyś miało miejsce głębokie nawrócenie. Pewno, że dzisiaj w wielu miejscach na świecie pieją koguty, ale najważniejsze są od piania kogutów nasze łzy, jeśli taka jest potrzeba. Bo nie wszyscy muszą, czy znajdują w swoim życiu taki etap, że tak muszą się zachować. Ale gdyby się zdarzyło, to pamiętajmy, że miłosierdzie Boże jest większe od naszego grzechu. Choć potrzebuje, Pan Bóg chce naszych łez. Amen.